Raszków, malowniczo położone miasto w górnym biegu Ołoboku, jest miejscem o długiej historii, kryjącej wiele ciekawych kart. Najstarsze źródła pisane wzmiankujące Raszków pochodzą z XIII wieku. Założenie miasta nastąpiło za panowania Władysława Jagiełły, ale z nieznanych powodów lokowano je ponownie w 1444 roku. Raszków. Miasto z historią. Szczególny rozwój Raszkowa miał miejsce w XVI wieku, gdy miasto było własnością wpływowej rodziny Chwalczewskich, zaprzyjaźnionej z dworem królewskim. W roku 1769 pod Raszkowem doszło do zwycięskiej potyczki konfederatów barskich z Rosjanami. Podczas wiosny ludów pod Raszkowem doszło do bitwy powstańców z pruskimi kirasjerami. Dokumenty źródłowe opisujące dawny Raszków wymieniają z jednej strony miejsca dobrze znane, jak ulica Kaliska czy Jarocińska, z drugiej strony wspominają nazwy zupełnie zagadkowe, których nie można znaleźć nawet na najstarszych mapach. Próbując zrekonstruować dawny Raszków, możemy wyobrazić sobie rynek z drewnianym ratuszem, drewnianym kościołem parafialnym z dzwonnicą i kościół cmentarny północnej części miasta. Podstawę lokalnej gospodarki stanowił duży folwark na Raszkówku i szereg wiatraków, koźlaków na obrotowej podstawie. Mniej znane są obiekty pochodzące ze starszych czasów. Las Olszec, młyn żydowski, stawy rybne, będące pozostałościami z pierwszych wieków funkcjonowania miasta. Jednak najważniejszą częścią krajobrazu miasta były domy, ciasno skupione wokół rynku. Jak podają źródła, ściągały tu tłumy ludzi handlujących różnorodnymi, niekiedy egzotycznymi towarami, których całą listę trudno tutaj wymienić.
Poza dniami handlowymi życie nie różniło się od życia na wsi, na tyłach domów, gdzie rozciągały się pastwiska i ogrody. Miasto zbudowano w całości z drewna. Wszystkie dachy kryte były gontami lub słomą. 5 września 1811 roku całe to sielankowe miasto niemal przestało istnieć. Pożar, zaprószony w południowej części miasta, w godzinach popołudniowych, w krótkim czasie objął 70% zabudowy. Z braku wody spowodowanego suszą, wielu ludzi nie próbowało nawet gasić swoich domów, wynosząc tylko co cenniejsze meble i sprzęty. W wyniku pożaru spłonęło 75 gospodarstw. Straty odbudowywano przez wiele lat. W ciągu kolejnych dekad, pomimo sporych kosztów, nowo budowane domy wznoszono już z cegły. Zmieniono również sposób zabudowy. Domy stawiano odtąd kalenicami wzdłuż ulic, bez podcieni. Jak wyglądało z bliska odbudowane miasto? Zapraszamy na wirtualny spacer po dawnym rynku w Raszkowie. Około 1900 roku rynek w Raszkowie otaczały wyłącznie murowane domy, wszystkie kryte dachówką. Imponujących rozmiarów plac rynkowy, wytyczony w średniowieczu, wybrukowany był kocimi łbami. Najstarszym murowanym budynkiem był ratusz. Rynek otaczały głównie parterowe budynki, za którymi jak dawniej rozciągały się gospodarstwa rolne. Już w 1839 roku zbudowano ceglany budynek poczty, w którym uruchomiono telegraf, pierwszy zwiastun industrializacji.
W zachodniej pierzei rynku dominowały piętrowe budynki z usługami w parterze. Jak na niewielkie miasto, Raszków mógł się poszczycić szerokim zakresem usług. Znaleźć tu można było sklep kolonialny, hotel, winiarnię, cukiernię, a nawet salę bilardową. W sklepie Stefana Lesińskiego produkowano pierwsze pocztówki, stanowiące dzisiaj cenne źródło wiedzy o mieście. W narożniku rynku działał Deutsches Haus, największa gospoda w mieście. W domu naprzeciw gospody urodził się Bertolt Kępiński, późniejszy założyciel jednej z najsławniejszych sieci hoteli na świecie. Tuż obok znajdował się budynek synagogi służący niewielkiej społeczności żydowskiej. Ponad dachami wznosiła się wysoka wieża kościoła ewangelickiego. Imponująca neogotycka budowla nie zachowała się do dzisiejszych czasów. Rzemieślnicy raszkowscy prowadzili zwykle niewielkie firmy we własnym domu, nastawione na potrzeby gospodarstw rolnych. W początku XX wieku zakres usług znacznie się powiększył. Znakiem czasu było otwarcie przez miejscowego kowala sklepu rowerowego. Niedługo później uruchomiono pierwszą linię autobusową. Wraz z rozwojem miasta kamienice bogatszych obywateli rozbudowywano w stylu typowym dla okresu międzywojennego. Patrząc na całokształt pierzei rynku, zwracał uwagę dobry stan budynków i ulic, a sposób wykończenia witryn i elewacji nie odbiegał od ówczesnego standardu znanego z większych miast. Miasto posiadało własny park, przy którym wybudowano gazownię zasilającą miejskie latarnie.
Pomimo upływu czasu zdecydowana większość zabudowy rynku niewiele się zmieniła. Choć dzisiejszy Raszków utracił dawny, rolniczy charakter, pozostał centrum handlowym, rekreacyjnym i kulturalno-sportowym dla mieszkańców 24 miejscowości stanowiących gminę raszkowską. Miasto zapewnia swoim mieszkańcom dostęp do parków oraz stale powiększających się terenów rekreacyjnych. Jest też siedzibą wielu stowarzyszeń, miejscem dla społecznych inicjatyw i organizowanych na dużą skalę imprez dla mieszkańców. W wyremontowanym pałacu w Przybysławicach powstaje Muzeum Regionalne, które prezentować będzie historię ziemi raszkowskiej.